Jest ósma trzydzieści, więc mamy trzydzieści minut do otwarcia sklepu.
Tak.
Amelka się bawi tutaj na placu, tak jak ostatnio, przed sklepem.
Tam gdzie
Jak widzicie, trudna decyzja. Większe są torty po jedenaście euro, ale to nie dla nas.
ja brałam coś innego.
I tu Amelka
Tati świnkę!
siedem pięćdziesiąt euro. Zaraz zobaczymy, co jest pod spodem Amelka.
Tati świnkę!
Taki jest. Który chcesz? Świnkę?
Świnkę.
No dobra, to bierzemy, proszę. Ładuj. Torcik, najważniejszy element dzisiejszego dnia.
O taci bierałam tati świnkę.
O, jak widzicie,
I będziemy miały rodzinki, bo ja ładnie muszę. Ma.
trwają przygotowania do imprezy, czyli Amelia w tej chwili maluje się, żeby ładnie na swojej imprezie wyglądać.
A mama musi
Co pomalujesz? Powieczki, tak?
tak chodzi, jeszcze to, tu, jeszcze to i jeszcze to.
Powieki, policzki i, pa i paznokcie. Aha, i naklejki jeszcze ponaklej. Słuchajcie, zobaczycie y, za chwilę efekt y, Amelki. Y, jesteśmy już y, w miejscu, które Amelka sobie wybrała na urodzinki.
Tati świnka tata.
I proszę, dzisiaj jest tak, dziewiąty marzec, y, koszuleczka jest y, dziewiątka i Amela ma urodziny dziewiąte, tak?
Tak, mam dziewięć.
Dziewięć. Cieszę się. I tutaj jest świeczuszka, tak?
Tak.
Wkładamy w torcika, y, y, tak? Amelka, stań sobie. Ja tutaj.
A jeszcze nie, bo ja wycięłam trochę.
Tutaj będzie się nagrywało. Chodź, stań tutaj, bo to trzeba szybko będzie dmuchać. Pomyśl sobie życzenie po cichu, jakie byś chciała, tak? No. Palim.
A mówisz sto lat.
Bo nie wiem, czy się tu uda nam.
Sto lat, sto lat, nie żyje nam.
sto lat, sto lat, tak? Dmuchaj. O, udało się. No nie widzieliście tego, ale niestety jest wiatr tak duży, ale udało nam się. Udało, czyli Amelka ma sto lat, brawo.
Moja siostra. <laughs>
Yy, słuchajcie, z Polski na tą okazję wieźliśmy tego szampana. Amelka se w Polsce go wybrała. I zaraz, yy, zaraz będziemy yy,
Tati pyszne, zobaczcie.
nalewać, czyli To jest y, świętowanie urodzinek w podróży.
Tati
Siadaj, Amelka, mamusia szampana otworzy z tej okazji. Tak.
Tak, Sprzedamy światki.
Mamy dzisiaj truska, y, tak, truskaweczki mamy, y, mamy malinki, owoce. Ja się zabieram za szampana, zobaczymy.
A Mini też. Chodź, Mini. No chodź.
To nie bierz jej na rączki.
Tak wiem. Jest tutaj i może się...
Zobaczymy, czy co się uda mi z tym szampanem zrobić. Może, może ja wstanę.
Tak, będzie kol... takie kolory.
O, może ja wstanę.
Truskawki mamy, ja tutaj samo.
Weź, wrzucimy to do śmieci.
I jeszcze tutaj są.
Tak. O, odejdź, Amelka, bo żeby ci, w ciebie nie trzasnęło. Raczej usiądź tu, żeby w ciebie nie trzasnęło. Bo ostatnio, ostatnio mi się szampan wylał. Wow. Udało się, tym razem lejemy z pianką.
Tak, to jest moja.
Tak to. O. O. Nie wiem. Czekaj, stukniemy się. Czyli sto lat, sto lat, sto lat.
Jeszcze coś jest. Stala, sta.
No. Moja córka ma dziewięć lat, stara baba się robi.
Ja babcia.
<laughs> Pyszny, lekko schłodzony. Kroimy torcika, tak? Kroimy.
Patrzcie, Elis też będzie ze mną. Ale nie wiem, czy Elis lubi i Mini lubi w torcie.
A to ciekawe, się zastanawiam, czy to się je, czy to jest papier. To jest chyba papier. Nie wiem, czy to się je.
Tak.
No. <laughs> Nie, tak?
Tak.
Ja?
Tak.
Najwyżej papier.
Nie.
Najwyżej, to jest moje.
A to moje.
<laughs> Najwyżej papier będziemy wcinać. O,
To będzie peta, a to jest... Nie, to jest Zoś, a to jest świnka. Peta.
lodzik torto, y, lodzik taki. O, proszę.
To moja...
Świnkę. Ja lubię świnkę teta.
Smacznego życzę wszystkim. Ja nie wiem, tak nie jestem przekonana co do tego papierku. Nie. No. Nie wiem.
Zjeść papier.
<laughs> Najwyżej zjem papier, Amelka mówi. Zobaczymy.
Zobaczymy.
No raczej. Jadalne.
Ja idę ubierać kurtkę, bo jest tak zimno.
No ubieraj, ubieraj. Słuchajcie, często są pytania.
To jest Awa!
E, tak zaglądam, bo dosłownie prawie nic nie widać. Pomarańcze kupione tutaj w Hiszpanii.
Ale to jest Awa.
Nie zdarzyło mi się, żebym kupiła je kwaśne czy jakieś inne słodkie.
Tamara.
Zawsze są słodkie. Nigdy mi się nie zdarzyło, tak jak w Polsce, kwaśne kupić, więc przyznaję, że tutaj smaczne są te pomarańcze, słodziuteńkie.
Tam jest mam dwa tutaj mam dziewięć, a tu mam pięć.
Co do pomarańczy dzikich czy mandarynek, uznaję, że są kwaśne, bo jak widzieliście, pomarańcze ze mną podróżowały prawie, nie wiem, ponad miesiąc, ponad dobry. I nawet po miesiącu, jak je spróbowałam, były kwaśne, więc nie polecam dzikich mandarynek, jedynie chyba dla zapachu. Czyli, czyli ile lat masz, Amelka?
Dziewięć!
Dziewięć! Teraz coraz więcej obowiązków. <laughs> Słuchajcie, Amelka, pokaż co, co dzisiaj będziesz robiła. Pokaż co ma, co masz, ale pokaż tutaj tak dokładnie.
Dwa!
Masz proce, tak? Może mniejszy trochę kamień, bo ciężko będzie. Dzisiaj się uczymy strzelać, tak?
Tati. Zaraz ja zjem
Yy, tu jest nasz cel, czyli butelka. Na razie kiepsko nam to wychodzi, ale to są nasz pierwszy dzień. Czyli uczymy się strzelać.
do wody?
No. Przez, czekaj, jeszcze nie. O, ja muszę odejść.
Ty naciągnęłaś? Słuchajcie, oglądajcie nasze odcinki. Teraz wam tego nie zdradzę.
Ja jeszcze raz robię.
Ale dowiecie się w naszych odcinkach, dlaczego się uczymy strzelać z procy. Więc subskrybujcie nasz kanał. Miło nam będzie, jak łapki dacie w górę. I oczywiście napiszecie komentarz, co chcielibyście w filmikach zobaczyć z podróży.
Baba.
<laughs> Papa, żegnamy się, taki krótki filmik.